Święto nietypowe, 3 marca, dzień dążenia do szczęścia. Każdy z nas pragnie być szczęśliwy, jest szczęśliwy. Kreujcie sobie właśnie takie tylko szczęśliwe myśli w swojej głowie. Nie obniżajcie swojej energii, bądźcie po prostu pozytywnie nastawieni do życia i zobaczycie, jaka fajna magia zacznie się dziać w waszym życiu. A dużym krokiem do tego, aby być szczęśliwym, to jest to, żeby przede wszystkim pokochać siebie i lubić siebie. Bo powiedz mi, kto jest z tobą od urodzenia aż do śmierci? Ty sam. I skoro ty siebie nie polubisz, no to jak inni mają cię lubić? I jak masz się w ogóle dobrze czuć sam ze sobą i być szczęśliwy? I tak jak kiedyś mojej koleżanki mama powiedziała, jeśli coś ci się w tobie nie podoba, to albo to zaakceptuj, albo to zmień. Jeśli siebie pokochasz, polubisz, zobaczysz, że świat zupełnie inaczej będzie.